Czy Twoja firma korzysta z transportu morskiego? Niezależnie czy przewozisz elektronikę, artykuły spożywcze, konstrukcje stalowe, odzież czy wyroby papiernicze, chcesz, aby Twój towar dotarł bezpiecznie do celu. Jednak transport morski to długa podróż, podczas której często zmieniają się warunki pogodowe. Niestety powoduje to gromadzenie wilgoci, co może powodować zniszczenie nie tylko opakowania, ale i całego towaru. Wahania temperatur przekraczają nawet trzydzieści stopni w cyklu dobowym, co może w drastyczny sposób podnieść poziom wilgotności w kontenerze. Uciążliwe warunki transportu powodują ryzyko zniszczenia towaru, zagrożenie utraty klienta, dodatkowe koszty zabezpieczenia towaru. Poznaj nasze rozwiązanie. Pochłaniacz kontenerowy Cargosorb. Działanie Cargosorb opiera się na mieszaninie chlorku wapnia ze zmodyfikowaną skrobią. Konstrukcja woreczka powoduje, że wilgoć zostaje związana bez możliwości ponownego uwolnienia. Od sześciu do ośmiu zawieszek wystarczy do zabezpieczenia kontenera. Nasz pochłaniacz nie zmniejsza powierzchni użytkowej w kontenerze. Posiada bardzo wysoki procent absorpcji wilgoci, a jego montaż trwa tylko kilka minut. A tak prezentują się dostępne konfiguracje pochłaniaczy Cargosorb. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na terenie Polski. Nasze produkty posiadają certyfikaty jakości niemieckiego Instytutu B F S V. Działamy na terenie całej Europy. Fachowe doradztwo. Z przyjemnością pomożemy w doborze rozwiązań. Skontaktuj się z nami, aby zabezpieczyć swój transport i obniżyć koszty.